24 maja w Domu Kultury odbył się finał przeglądu piosenki anglojęzycznej Write Song Now. Centrum Języka Angielskiego Write Now oraz Stowarzyszenie Artystyczne Żory są organizatorami odbywającego się co 2 lata w Żorach przeglądu piosenki anglojęzycznej. Już po raz czwarty impreza, zorganizowana przy współpracy z Miejskim Ośrodkiem Kultury oraz Urzędem Miasta Żory, dała młodym ludziom z Żor i okolic szansę rozwinięcia swych talentów i pokazania ich szerszej publiczności na deskach sceny Miejskiego Ośrodka Kultury. Do finału po eliminacjach przeszło 17 uczestników. Przegląd ma charakter artystyczno-edukacyjny, propaguje naukę języka angielskiego, a także pozwala wyłapać wokalne talenty.
Blind in a beautiful sea, I choose to be happy. You and I, we're like diamonds in the sky. You're a shooting star I see, a vision of ecstasy. When you hold me, I'm alive. We're like diamonds in the sky. I knew that we'd become one right away. Oh, right away. At first sight, I felt the energy of sun rays. I saw the life inside of eyes. Tonight, you and I, we're beautiful like diamonds in the sky. Eye to eye, so alive.